Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w BioFarmaKolin. Coś nowego i dla Was, i dla nas. Tutaj są nasze ostatnie kameruny, ostatnie sztuki czystorasowych kamerunów. To już są porcje obiadowe dla nas, do użytku, do wykorzystania. Nasze koguciki latają sobie, rosołowe, piękne. Między nimi kompościk się robi. Tutaj też mamy piękną warstwę kompostu. Przy okazji pokażę. Zobaczcie, tutaj też już trawki przybijają, ale o, fajnie przerobiony kompost. Na wiosnę trzeba będzie to tylko pozbierać. Cały czas jest kompost. O, i dopiero tutaj jest warstwa gleby. Ziemia. A to jest wszystko próchnica, humus. Piękna, żywa materia, która wiosną będzie użyta do na ogródku. No ale dobra. A oto i nowy ciekawy widok. Jak widzimy, statko jest czarno-białe. Są to nasze wszystkie odsadki z wiosennego przychówku dorperów. Są tutaj i jarki, i skopce. Przy okazji szczepienia, które się odbyło w sobotę ostatnią, szczepienia, odrobaczania. Odrobaczane były i młodzież, i matki. <clears throat> Przy okazji zostały oddzielone już. I taka sytuacja już się utrzyma aż do momentu, kiedy w wypadku jarek dojrzeją do rozmnażania. Wtedy wrócą do swoich mam. <clears throat> No, w wypadku skopców jest to zgoła odmienna historia, ale każde z tych zwierząt ma swoje przeznaczenie. Sztuki, jak widać, są różnej maści, różnej wielkości. Ogólnie są bardzo wyrównane, aczkolwiek jest takie trzy, trzy sztuki są takie gorsze, można powiedzieć, średniej budowy. No ale na genetykę nie mamy wpływu. Wszystko będziemy obserwować bacznie, pilnować, żeby było wszystko w porządku. Mam jarki, które będą, które będą ładne, zostaną w stadzie. Jarki, które po prostu nie będą wizualnie odpowiadały naszym kryteriom, zostaną przeznaczone na tucz i ubój, tak samo jak skopce.
Szczepienie robiliśmy dla tych owieczek pierwsze. W ciągu dziesięciu dni, dziesięciu, jedenastu dni odrobaczanie powtórzymy, żeby zabić to, te pasożyty, które wylęgną się z jaj w ich organizmach, bo te środki nie zabijają jaj, zabijają tylko formy dorosłe, które złożyły jaja. <clears throat> Także tutaj mamy pierwszą część zrobioną, druga, drugie szczepienie załatwi to, co się wylęgnie. Dlatego czternaście dni maksymalnie, że to, co się wylęgnie, nie, żeby nie zdążyło się już dojrzeć płciowo i ponownie rozmnożyć i złożyć jaja. Więc dlatego to się robi w dwóch etapach, żeby to po prostu wszystko za jednym podejściem załatwić. One tutaj czekają, czekają, koguciki też przyszły, piękne. One tutaj czekają, aż je wypuszczę na park maszynowy, żeby sobie poszły na trawkę. Tam już beleczka siana czeka. Tutaj mają słomę z lucerny i to trzeba im tutaj przywieźć, bo tu jak widzicie już wyżerają resztki, więc to dostaną. Wnioski przy szczepieniu jeszcze dodam, iż na pewno w przyszłym roku już od tego szczepienia już zostaną te szczepienia zagęszczone. Tak jak do tej pory robiliśmy te szczepienia dwa razy w roku, po, po dwie serie, żeby zabezpieczyć stado przed, przed ponowną infekcją. Tak teraz będziemy to robili co cztery miesiące, dlatego że po prostu przy takim nasileniu ilości zwierząt na tych pastwiskach jest większa presja pasożytów wewnętrznych. Po prostu owca częściej będzie jadła w tym samym miejscu i, i jest większe zagrożenie tym, że po prostu szybciej ponownie się za, zarazi pasożytami, więc trzeba po prostu to zagęścić. Aby walczyć też z, z, z tym, z tymi pasożytami, z tym, z tym, żeby były jak najrzadziej, <coughs> przepraszam, najrzadziej, jak najrzadziej zachorowywały. To też są kury przepuszczane przez pastwisko. To jest jeden sposób walki, żeby wyjadały te pasożyty, które tam sobie czekają na te owce. I, no i zwiększenie po prostu e, ilości pastwisk. Tak? Pastwisko mamy tam już przygotowane, to już tam pokazywałem ładnie, pięknie, ono teraz naprawdę piękne, zielone. I ta cała młodzież, ten przychówek dorperów, tam w tej chwili trwają prace, że tak powiem, nad budową płotu, okulnika całego, e, takiego stałego na zimę e, i wraz z zadaszeniem, e, i to będzie ich taka baza wypadowa po prostu e, na tamtą część pastwiska, dlatego że te owce, te jarki wrócą dopiero, dopiero w momencie, kiedy będą dorosłe, czyli około półtora roku.
Baranki będą razem z nimi do tego czasu skopce, dlatego że chcemy, żeby to mięso było dojrzałe technicznie, a ta rasa potrzebuje po prostu czasu na to, żeby osiągnąć ten swój przewidziany w genach szczyt, szczyt wzrostu wagi. Trzeba wykorzystać maksymalnie ich potencjał, więc trzeba dać im czas na to, żeby to po prostu urosło. Także one będą sobie tam na tym drugim pastwisku sobie przebywały, a tutaj na tym pastwisku będą przebywały mamy z, z następnym przychówkiem. Także jak teraz się zaczną kocić, to na wiosnę po prostu tam to stado będzie powiększane o, o tamte, które się urodzą. I natomiast z tego stada właśnie starsze sztuki według kalendarza urodzeń będą odbierane do dalszej hodowli lub na konsumpcję. Półtora roku, tak jak mówię, żeby to wykorzystać maksymalnie potencjał genetyczny, żeby to mięsko było dojrzałe, żeby po prostu te owce mogły urosnąć maksymalnie tak jak, <clears throat> tak jak mają to w genach zapisane. Także tak to będzie. Też będą tam, mają świeże pastwisko, więc, więc po prostu będą rozdzielone jedno stado od drugiego. Te będzie inaczej żywione, tam, tam matki też będą inaczej żywione. Matki myślę, że w okresie zimowym będą dostawały troszeczkę śruty, ale jeszcze się nad tym zastanawiam, <clears throat> bo chcę przejść na system yy, yy, samej trawy i jej wytworów, czyli siano, siano, kiszonka, yy, lucerna. I, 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 i tak chcę to zamknąć, żeby po prostu tylko i wyłącznie przerabiać trawę po to, żeby ciąć koszty, yy, a i maksymalnie wykorzystać ich też genetyczny potencjał do tego, aby one rosły właśnie na samej zielonce. Więc tak to będzie się odbywało. One będą, te będą dostawały w paśnikach siano i siano kiszonkę, a matki będą dostawały same siano. Taka, taka to będzie różnica. Także tak. Tu w tym miejscu chyba tyle. A teraz jesteśmy jeszcze przy Bogusiu. Jak widzicie, Boguś ma się dobrze. Tak, tak, cześć, cześć. Sianko ma, wodę ma, wszystko ma. Zadowolony jest z życia. No może trochę średnio, no bo jednak sam jest. Przepraszam, w izolacji. Ale za chwilę wróci do swoich dziewczyn, żeby czynić swoją powinność. <clears throat> Jeszcze teraz zastanawiamy się, czy to będzie ostatni raz korzystanie z jego usług.
czy też jeszcze będzie, jeszcze raz będzie wykorzystany. Także zastanawiamy się nad tym. Na pewno teraz przez zimę, a propos właśnie powrotów jarek tamtych do stada matek, no to one, żeby wróciły do matek, no to już będzie, będzie, będzie świeży baran. Prawdopodobnie chcemy po prostu poprawić naszą pulę genetyczną, no żeby iść dalej w tym, w tym, no w tym zamyśle wypierania, wypierania, krzyżowania wypierającego, no to potrzebujemy po prostu świeżego barana, żeby córki Bogusia miały świeżego koleżkę, żeby ta pula genów się zwiększała. Także taki jest plan. Zobaczymy i zobaczymy też, zastanawiamy się nad tym, czy zostawić Bogusia z tymi dwiema owcami, które mamy czystorasowe. Może warto zostawić taką jedną linię. Mamy dwie te czyste owce. Yy, mają, są, tak nam powiedziano, że są niespokrewnione z Bogusiem, więc warto by też było go zostawić, chociażby tylko po to, żeby, yy, żeby tworzył nam taką osobną linię. Yy, Jego córki, stuprocentowe dorperki mogłyby iść do następnego barana i, i w ten sposób też mieszalibyśmy te geny i uzyskiwali fajny materiał genetyczny. No ale to jeszcze wszystko jest do przedyskutowania, do przemyślenia. Wszystko się okaże i zobaczy. Słoneczko wyszło. Słoneczko wyszło. <coughs> Ładne dorperki widać. Także tak to się fajnie odbywa, takie są plany. Zobaczymy. Myślę, że na pewno no, jeden największy baranek, najstarszy, zostanie zaproszony na święta, na obiad, chociażby po to, żeby zobaczyć, jak, jak w tym wieku ośmiu miesięcy w porównaniu do, do dorperów, przepraszam, do Kamerunów będzie różnica w wadze oraz smaku, a reszta chłopaków będzie trzymana na opas do przyszłego roku. Także też będzie troszeczkę przerwy w sprzedaży owiec dorper. Zobaczymy, jak to będzie. No dobra, to co, wypuszczamy je na trawę i dajemy sianko.
No to próbujemy. Kurtynka opadła. Kameruny lecą pierwsze. Młodzież się jeszcze nie, nie zorientowała. No powoli, powoli. Jeden frajer został. <laughs> Trzeba im chyba pomóc. Szczaiły się. No idą, złapały azymut. Jak mówiłem, te młode jeszcze nie wiedzą, o co chodzi. Odnajdują się w świeżej sytuacji. No, widzą, że tamte wyskoczyły, ale jeszcze nie są na tyle odważne, nie są nauczone. Muszą się przyzwyczajać. Tu kamerunki oczywiście. One tu chodzą regularnie. Zobaczcie, jak to jest wszystko fajnie przy, przygryzione, przystrzyżone. Nie, nie w tę stronę. Jak widzicie, nic na chama. Kameruny nauczone, przyzwyczajone. <laughs> One tutaj już dłuższy czas są przecież osobno, więc one wiedzą, co jest dobre. A młodzież, jak to młodzież, uparta, nawet ciągnikiem nie idzie ich zagonić, przegonić. No ale dostały świeżą belkę siana i są szczęśliwe. Może podejdziemy bliżej. No, one zadowolone, mają co gryźć. Jak podjedzą siana, to jest otwarta drogę. Zaczną szukać sobie Czegoś lepszego. Na pewno tam sobie wyjdą, one też tam były przecież już. Także nic się nie dzieje. Widzicie, jak kury. Najważniejsze owce siedzą na wierzchu. <laughs> Teraz ładnie można zaobserwować, obejrzeć je na spokojnie, jak wyglądają. Widzimy rozbieżność w kolorach jest naprawdę spora. Już tam któraś ostrzega. Reszta nie wiem, czy to słychać wątpię, bo bardzo wieje. No, także tak się nasze maluchy mają. Przy następnym szczepieniu trzeba pospisywać kolczyki, duplikaty trzeba będzie pozamawiać i tak dalej, i tak dalej. To też można zauważyć właśnie, yy, wszystkie się delikatnie li-, linieją, ale na tych białych tego praktycznie nie widać, a na tych, które są czarne, no to zobaczcie, jak u Kamerunów, nie? Taka brązowa sierść wyłazi i tak dalej. To już jest ta, one teraz dostają tą zimową okrywę. To jest tak, a u dorperek, zaraz może to pokażę, u dorperek jeszcze jest właśnie ta taka niezrzucona grzywka z, grz-, z grzbietu z tej zeszłorocznej sierści. To jest takie śmieszne. Muszę pomyśleć nad tym, żeby im dopasować czochradła do ich wzrostu. Ale to chyba jak będą kury, to się samo rozwiąże. Chyba tak, ale to pokażę innym razem. No, także tak wyglądają nasze, nasz przechówek dorperków. Myślę, że bardzo ładne owce, jestem zadowolony. Wszystko gra. Jeszcze przejdziemy się do matek na chwilę, bo już się tu przydługo robi. Koguciki piękne, nasze rosołowe. Ładne jesteście, ładne. Takie. No i tak jak mówiłem przy yy, młodzieży o szczepieniach, tak można zaobserwować, że nie wszystkie sztuki są równe. Nie wszystkie sztuki są równo okrągłe, nie wszystkie są takie same. I to jest znakiem tego, że po prostu wcześniej nie było tego problemu, tutaj już się pojawia, jest to bardzo widoczne. Już yy, zwiększenie ilości dostarczanych pasz i tak dalej nie zmienia faktu tego, że po prostu kondycja u niektórych nie jest zadowalająca. Czyli po prostu ta presja, presja, to jest ta grzywka, o której mówiłem, nie? Taki irokez. Ta presja tych yy, pasożytów wewnętrznych jest po prostu yy, coraz większa i po prostu trzeba stado na większej przestrzeni wypasać.
Także o, zobaczcie, no jak ta owieczka wygląda, a jak tamta wygląda. Także no jest tutaj takich cztery czy pięć matek, które nie są w zbyt wesołej kondycji. No i trzeba po prostu nad tym pracować, mieć to na uwadze. A tutaj uwaga! Tadam! Pierwszy baranek. <laughs> Pierwszy baranek z drugiego wykotu jesiennego. Wczorajszy. <laughs> Śliczny, prawda? Tak, tak, wiem. Powtarzam się. Teraz będą wszędzie małe białe baranki. Nie? No jak takiego ślicznego maluszka nie pokazać, chodź, chodź, chodź. <laughs> No śliczny jest, o. Jest mleczny. Baranek. No, ale o tym zrobimy materiał za kilka dni, jak więcej matek się zobaczy, a to się za chwilę zdecydowanie, zdecydowanie więcej matek, bo te, te też sobie leżą w sianku, jedzą, mają ciszę, spokój, jest ich mniej, nie? Grubasie? Też się ledwo toczysz. Także tak to wygląda. No to tyle chyba dzisiaj, jeżeli chodzi o owce. Teraz na pewno będzie tego częściej, gęściej, więcej z racji takich, takich fajnych, śliczniusich przypadków. Także zobaczymy, co się będzie działo. Yy, kury niedługo zakończą sezon pastwiskowy, więc one też tutaj za chwilę będą, będą stacjonowały. Tutaj już jest stary kurnik postawiony, już jest ogrodzone, bo do tego kurniczka przyjdą te najmłodsze brojlery i, i nasze kurki. Tamten będzie wykorzystany do tamtych kur, żeby były dwa te z tunelów, jeden na kołach. Po prostu ten na kołach będą zabierane pod warsztat, jak jeszcze będą warunki, czy teraz, czy bliżej wiosny, i po prostu delikatnie przerabiane pod nasze świeże potrzeby, że tak powiem, z, wynikające z praktyki i użytkowania. O, już tutaj chłopaki, już chłopaki mądrzejsze, bystrzejsze wyszły. To jeszcze wracając, wracając, wracając. Zobaczcie, tutaj jeszcze jest owczy torcik. Tradycyjnie trzy wisienki na wierzchu. Tutaj już chłopaki zaglądają bez płot. Co tam się dzieje? No tu już dwa cwaniaczki wyszły i zadowolone są. Dwa baranki. Bardzo ładne. Tamten jest naprawdę ładny. No, to tyle w temacie owiec. Mam nadzieję, że Komuś yy, pomoże moja pogadanka na ten temat. Ach, pogoda mnie troszeczkę rozprasza. Yy, rozprasza mnie brak mojego telefonu. Yy, nie wiem, czy materiał będzie udany. Mam nadzieję, że komuś to pomoże. Proszę pytać w komentarzach o to, czego nie dopowiedziałem. Może coś przekabaciłem, przeinaczyłem. Jakieś, jakieś rzeczy, które mógłbym powiedzieć na następnym nagraniu. Pytajcie w komentarzach to, co Was interesuje. Postaram się to zewrzeć, ogarnąć w następnym materiale. <clears throat> Dyskutujcie, rozmawiajcie, porównujcie swoje doświadczenia na ten temat. Poprawiajcie mnie. Ja tam, ja też poprawiam <laughs> w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Konstruktywnie, mam nadzieję, nie żebym się wymądrzał. No. Czasami to tak wyjdzie, no. Nie o to mi chodzi. No. Mam nadzieję, że jak tak kogoś w komentarzach ukułem przemądrzałością, to, to, to z tego miejsca chciałem przeprosić. Nie, nie, nie to mam na myśli po prostu. Staram się pomóc swoją wiedzą, bo, bo mi tego brakowało. Brakowało mi po prostu czyjejś wiedzy, nie było możliwości pozyskania tego. Teraz no już dużo, dużo mniej, bo jednak człowiek ma sporo doświadczenia. No ale jednak lata temu, kiedy się zaczynałem przygodę ze zwierzętami, to, to było słabo. No także tyle. Dobra. Zachęcam wszystkich do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania, dyskutowania na temat tego, co się u nas dzieje. Co my tutaj robimy, czy robimy dobrze, czy robimy źle, co możemy poprawić, co możemy Wam pokazać, co opowiedzieć, co wytłumaczyć, co Was interesuje, co chcielibyście zobaczyć, sprawdzić. Udostępniajcie, polubiajcie, dyskutujcie, zadawajcie pytania. Pozdrawiam wszystkich serdecznie z Biofarmy Kolin. Cześć!